Witam miłośników kanału Tajemity. Dziękujemy za wasze suby i lajki, które napędzają nas do mozolnej pracy nad przygotowywaniem kolejnych materiałów. To postawienie nas do kąta przez YouTube'a dało nam dużo do myślenia, jednocześnie zburzyło zamierzony projekt budowy tego kanału. Jak to wygląda dzisiaj? Duża częstotliwość umieszczania filmów o podobnej tematyce jest traktowana przez YouTube jako rodzaj spamu, a to doprowadza w najlepszym przypadku do odcięcia od środków, a w najgorszym po prostu budzisz się rano, logujesz na swoje konto YouTube'a i okazuje się, że twój kanał przestał już istnieć. I tak w zasadzie nic nie możesz zrobić, bo regulamin YouTube'a to nie umowa. Ale my oczywiście nie zrezygnujemy. Będziemy rozbudowywać kanał tak, aby powstało wiele tematycznych playlist. Czyli przykładowo playlista z filmami z gatunku horrorów, starych tłumaczonych dokumentów, naszych filmów, muzyki i tym podobne. Ale na to potrzeba trochę czasu i cierpliwości. Wśród widzów pojawiają się pytania odnośnie naszej czołówki. Cóż to znaczy ten czarny skorpion na tle słońca w nieskończonej przestrzeni kosmicznej? Jak zapewne większość z Was się domyśla, jest to pewien rodzaj przekazu w formie symboli. Symbole od dawna odgrywają u człowieka najważniejszą rolę w pojmowaniu otaczającego go świata. Dlaczego? Otóż symbol dla człowieka jest jego pierwotnym alfabetem. O ile dzisiaj musimy używać liter do opisania jakiegoś charakteru zjawiska, o tyle przekazanie go w formie jednego symbolu lub grafiki było prostsze i bardziej zrozumiałe dla mózgu człowieka. I to nie przez przypadek, gdyż już od wczesnych badań naukowych nad mózgiem i procesem zapamiętywania pewnych zdarzeń świat naukowy wie, że mózg człowieka zapamiętuje zdecydowanie priorytetowo obrazy. Obraz to język sam w sobie. Obrazy i to, co w nich jest, mózg zapamiętuje w formie najprostszych figur geometrycznych – kwadratów, trójkątów, okręgów i prostokątów. Idealne odzwierciedlenie tego procesu następuje w chwili, kiedy grafik komputerowy 3D decyduje się na stworzenie zróżnicowanego pod względem powierzchni jakiegoś obiektu trójwymiarowego. Tworzy go z trójkątów, a każdy trójkąt nazywany jest poligonem. Im więcej poligonów, tym bardziej wyrazisty jest tworzony obiekt 3D. Jest bardziej skomplikowany. Identycznie działa mózg, tylko on używa tylu figur geometrycznych, ile mu wystarcza do identyfikacji zapamiętanego obrazu. Jeżeli chodzi o czołówkę, to należy ją rozpatrzyć pod kątem znaczenia tych obrazów, znaczenia symboli, co one ze sobą niosą, jakie przesłanie jest zawarte w każdym z symboli i co powstanie, kiedy te przesłania połączy się razem.
I tak dochodzimy do odczytywania symboliki, która kształtowała się od początku istnienia człowieka. Jest to o tyle bardzo ważna sprawa, gdyż na przestrzeni wieków utworzył się swoistego rodzaju język naszej podświadomości, kierującej naszymi wszystkimi procesami fizjologicznymi. I jak nam się to pięknie wszystko łączy w całość. Mamy starożytny i pierwotny alfabet w postaci symboli, mamy sposób zapamiętywania ich oraz podświadomość, która tym językiem symboli porozumiewa się z naszym ego. Tak właśnie powstały senniki. To zbiór znaczeń w formie symbolicznego przekazu informacji poprzez podświadomość. Nie zastanawialiście się czasami, dlaczego prawie u wszystkich ludzi na świecie sen o krwawym wypadnięciu zęba oznacza przejście w inny wymiar kogoś z naszej rodziny? Dlaczego palący się własny dom lub mieszkanie często oznacza złodzieja, który nas okradnie? Dlaczego czysta woda we śnie oznacza zdrowie, a brudna chorobę? Symbolika to język, który działa bezpośrednio na linii podświadomość-świadomość. Dlatego dzisiaj przybliżymy Wam symbolikę skorpiona i słońca, a przesłanie z czołówki kanału z pewnością stanie się dla Was jasne. Ten film będzie pierwszym z cyklu o symbolice i jej sposobie odczytywania. Przyda się to z pewnością każdemu adeptowi ezoteryki i nie tylko. Skorpion. Już sam widok skorpiona przejmuje dreszczem. Jego kleszcze podobne do kleszczy raka i ogon uzbrojony w żądło napełnione trucizną mówi, że należy się go bać. Jego ukąszenie równe jest bolesnej śmierci w świecie fizycznym. Jako symbol prawie zawsze ma znaczenie negatywne. W Europie Południowej osiąga długość ciała do około 3 cm, natomiast na wschodzie do około 15 cm. To już spory rozmiar. W zależności od gatunku jest ciemnej albo jasnej barwy. O skorpionach często się mówiło w starożytnych tekstach ezoterycznych. Pojawiają się też i w Biblii. W księdze Ezechiela oznaczają niewiernych Izraelitów. W księdze Syracha są przedstawione jako stworzenia, które Bóg zesłał jako karę na ludzi. O nich mówi sam Jezus Chrystus z Nazaretu w Ewangelii według świętego Łukasza, zwracając się do apostołów. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach. Słowa te zostały nader dobrze zweryfikowane przez uczynki ludzi głęboko wierzących, uczynki świętych oraz walczących ze złem księży egzorcystów, w tym egzorcystów świeckich.
W tej samej Ewangelii Jezus, zaświadczający o dobroci ojcowskiej Boga względem ludzi, mówi: gdy syn prosi o jajko, czy ojciec poda mu skorpiona? Ktoś może zapytać, no dobrze, ale co ma wspólnego jajko ze skorpionem? Otóż wielkie wschodnie skorpiony, gdy się zwiną w kłębek, przypominają jajko. Widać tutaj, jak mistrz posłużył się dwoma symbolami, aby przesłać odpowiednią naukę. Jajko jako symbol życia i zmartwychwstania, skorpion jako symbol śmierci. Ogromny i zrozumiały kontrast, bardzo uniwersalny w zrozumieniu, bo czyż ojciec nie da dziecku tego, o co dziecko prosi? Święty Jan Apostoł również mówi o skorpionach w swojej wizji apokaliptycznej, w której opisał szarańczę wychodzącą z dymiącej czeluści piekielnej. I dano jej moc, jaką mają ziemskie skorpiony, i mają ogony podobne do skorpionowych oraz żądła, a w ich ogonach jest ich moc szkodzenia ludziom przez 5 miesięcy. Jak widać, skorpion w symbolice funkcjonuje jako złe stworzenie, jednak nie pozbawione zalet choćby takich jak waleczność, nieustępliwość i wojowniczość. Słońce to światło. Nie ma nikogo, kto nie znałby światła, nikogo też, kto je zna. Nie ma nikogo, kto nie znałby jego cudownego działania, nikogo też, kto znałby jego istotę. Światło umożliwia oglądanie. Odkrywa to, co zakrywa ciemność. Święty Jan pisze: Bóg jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. Tymoteusz z kolei mówi, iż Bóg zamieszkuje światłość niedostępną. Symbol światła starożytni chrześcijanie żyjący w Syrii umieszczali w formie greckich słów w kształcie krzyża. W odach do Salomona pewien chrześcijanin kościoła pierwotnego, przejęty otrzymanym darem chrztu, opowiada o pełnej łaski przemianie, jaka dokonała się w nim poprzez to misterium. Podobnie jak słońce jest radością dla tych, którzy tęsknią za jego dniem, tak Pan jest radością moją. On bowiem jest moim słońcem i jego promienie pozwoliły mi powstać. Porzuciłem drogę błędu. Jego światło odpędziło wszelką ciemność z mojego oblicza. No i do niego poszedłem i otrzymałem od niego zbawienie bez zawiści. Chrystus nie zmartwychwstał w dniu, w którym Żydzi obchodzili szabat, tylko w dniu, który był poświęcony Heliosowi i w którym Bóg stworzył światło.
Od I wieku przed Chrystusem tak powszechne bowiem było chaldejskie przypisywanie dni tygodnia bogom planetarnym, że nawet chrześcijaństwo, mimo zwalczania astrologii, nie było w stanie się temu przeciwstawić. Paralele między antycznym a chrześcijańskim ujmowaniem i wykorzystywaniem symboliki słońca idą bardzo daleko. Zbawiciel dokonał swego zbawczego zwycięstwa w tym miesiącu, który zarówno u Żydów, jak i w państwie rzymskim był pierwszym miesiącem roku, w którym wiosna jest symbolem tego, czego słońce łaski dokonuje w duszach. Mówiąc o symbolice światła, należy wspomnieć, iż chrzest nazywano oświeceniem. Wierni w czasach wczesnochrześcijańskich mieli zwyczaj, podobnie jak starożytni czciciele słońca, zwracać się w czasie liturgicznej i prywatnej modlitwy w kierunku wschodu słońca. O tej praktyce często mówi się w literaturze starokościelnej i wyjaśnia się jej znaczenie. Orygenes powiada w homilii do Księgi Sędziów: każdy, kto w jakikolwiek sposób przyjmuje na siebie imię Chrystusa, staje się synem wschodu. Tak bowiem napisano o Chrystusie. Oto mąż, a imię jego Wschód. W piśmie De Oratione ten sam autor mówi: któż nie przyzna od razu, że wschodnia część świata wyraźnie wskazuje na to, że w tym właśnie kierunku, symbolicznie się zwracając, należy się modlić, jak gdyby dusza miała ujrzeć wschód prawdziwego światła. Modlitwa z twarzą zwróconą w kierunku wschodu słońca była zarazem wyrazem tęsknoty za rajem. Wierzono bowiem, że miejsce przebywania uwielbionego Pana znajduje się jak kiedyś raj ziemski na wschodzie i z tamtej strony należy też oczekiwać powtórnego przyjścia Pana w dniu ostatecznym. Ta głęboka pod wieloma względami symbolika tłumaczy też orientowanie, gdzie jest to tylko możliwe, na wschód świątyń i grobów chrześcijańskich. Symbolika ta uzasadniała też staroliturgiczny zwyczaj określający postawę katechumenów podczas składania przyrzeczeń przy chrzcie. Wyrzekając się szatana, ducha ciemności, powinni stać zwróceni na zachód, w stronę regionu zachodzącego słońca, a następnie zwróciwszy się na wschód, miejsce wschodu słońca, przysięgać wierność Chrystusowi. Można zauważyć, że symbolika słońca w odniesieniu do Chrystusa jest obecna nie tylko w roku kościelnym, w niektórych zwyczajach i ceremoniach liturgicznych, lecz także w modlitwach brewiarzowych, których podział od dawien dawna odpowiadał obiegowi słońca po nieboskłonie i które w swoich hymnach dają najpiękniejszy wyraz owej symbolicznej relacji między słońcem a Chrystusem. Słowa słońce i światło pojawiają się w nich zamiennie, gdyż ich znaczenia się utożsamiają. Symbolika ta szczególnie wyraźnie jest obecna w modlitwie porannej, laudesach.
Jasności chwały ojcowskiej, ze światła światło krzeszący, blask światła, źródło światłości, dniu jasny, który dzień niecisz. O zniż się, słońce prawdziwe, co błyszczysz blaskiem wieczystym. Światłości Ducha Świętego chciej naszym sercom udzielić. W sztuce często słońce przedstawia się jako jaśniejącą tarczę lub też tylko jako samoistne promienie. Różnokolorowe świetliste aureole albo glorie, którymi ozdabia się obrazy świętych postaci, są w odniesieniu do Chrystusa i pozostałych dwóch osób boskich, którym należny jest również nimb w kształcie krzyża, symbolem boskości i chwały w odniesieniu do aniołów i świętych, znakiem chwały niebieskiej. Chrześcijaństwo przyjęło nimb od pogańskiego antyku, przyznającego go nie tylko bogom światłości, lecz także wszystkim osobom, którym przypisywano wyższą godność. Zaznaczyć trzeba, że w sztuce chrześcijańskiej wielka, obejmująca całą postać aureola, czyli gloria, zwana w formie owalnej mandrolą, przysługuje tylko Chrystusowi i jego Najświętszej Matce. Kult Słońca był żywy zwłaszcza w religii egipskiej, bardziej niż w jakiejkolwiek religii świata. Słońce czczono w niej pod różnymi postaciami bogów noszących różne imiona, będących personifikacją różnych symboli. Do najbardziej znaczących symbolów należały barka, uskrzydlona tarcza słoneczna z wężem Ureusem, oko, sokół i skarbeusz z tarczą słoneczną. W Babilonii bogiem słońca był Szamasz, w Grecji i Rzymie Helios, który w swym rydwanie zaprzężonym w cztery białe rumaki pędził po nieboskłonie. Zawody rydwanów na igrzyskach często były symbolicznym przedstawieniem tego obiegu boga słońca. No i mamy za sobą zapoznanie się z dwoma symbolami, ze skorpionem oraz słońcem. Czy już zdołaliście odczytać przesłanie w czołówce? Opiszcie to w swoich komentarzach, a w następnym odcinku powiem wam, czy mieliście rację.